Hej, wszystkim z tej strony skrimi, witajcie w nowym odcinku z BeamNG Drive. Dzisiaj, słuchajcie widzowie, uciekamy rajdówką po mieście przed najróżniejszymi zombiakami. Prosiliście mnie, żeby bardziej przypominały te miastowe auta, więc proszę bardzo. A przechodząc do szczegółów, musimy oczywiście przetrwać w tym mieście, w calusieńkim mieście, przetrwać przez całe pięć minut przed dziesięcioma zombiakami. Może być mega ciężko. Trzymajcie kciuki. Zaczynamy naszą ucieczkę. Wszyscy są zombiakami. Dobra, gdzie jechać teraz? Gdzie jechać? Ważne, żeby nie rozwalić naszego pojazdu. Tu nie ma A B S-u. Zapomniałem o tym całkowicie. Zaraz wszyscy będą zjeżdżać tutaj w dół. Zobaczcie, jadą. Jadą. Dobra, jedziemy w lewo i musimy teraz wszystkich jakoś ominąć i podjechać pod górkę. Oni mają dużo słabsze pojazdy, więc powinniśmy sobie z nimi jakoś poradzić. Ekran się zrobił zielony! Wow! Ekran się zrobił zielony! A to oznacza, że zombiak jest gdzieś blisko. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Jedziemy tędy teraz. Tutaj w dół! Tutaj w dół! One są wszędzie, te zombiaki! Szybko, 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 skrimi, szybko, nie skręca ten samochód. Tędy, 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 tutaj w dół, tutaj w dół pojedźmy. Tutaj w prawo! Jedziemy, uciekamy! Zostały trzy minuty tylko! Przetrwamy, przetrwamy to, przetrwamy to, widzowie. Jedziemy, jedziemy, bokiem cały czas. cztery na cztery robi mega robotę. Możemy dzięki temu od nich łatwo dość uciec. Spróbujmy stawić im czoła. Stawić! Nieważne. Zaczynamy kolejną rundę, tylko tu powoli. Poleciałem mega wysoko. Nie! To dopiero początek rundy, skrimi. Tutaj pojedźmy w lewo, albo poczekajcie, zrobimy ich trochę, bo oni myślą, że pewnie pojedziemy tutaj w lewo, a my pojedziemy w prawo, tak... A, je, jednak są mega daleko jeszcze. Teraz tutaj. I uwaga, zaczyna się, zaczyna się! Pięć minut, trzeba przetrwać, przetrwać jakoś. Dopiero się zaczęło i już jestem mega blisko nich. Jak najbardziej postarajmy się od nich oddalić. Dam radę w prawo, dam radę w prawo, dam radę jakoś w prawo. Tutaj w lewo, nie widzę nigdzie ich. Gdzie on jest? Tu jest taksówka, goni nas. Pojechałem w troszkę słabe miejsce i możemy mieć tu problem. Ale jakoś ich ominiemy. Szybko, szybko, zanim zablokują most. Zanim zablokują most, jedziemy! Na maksa skrimi, na maksa skrimi, nie zwalniaj ani trochę. Tutaj trzeba będzie po krawężniku przejechać. Nie trzeba było po <laughs> krawężniku, nie! Policja nas złapała.
<laughs> Czas wprowadzić pewne ulepszenie do tego samochodu. Zaczynamy rundę trzecią! A, ty tylko za mocno znowu wyskoczyłem. Mamy teraz lepsze opony, więc powinniśmy sobie nieco lepiej poradzić. Spróbujmy się gdzieś schować. Najgorsze jest to, że jest ich dziewięciu i mogą dosłownie z każdej strony mnie zajść. Pojedźmy tędy. Na sam koniec drogi! Skąd oni się tu wzięli? Wykrzywiłem sobie koła już. Jakim cudem? Dobra, muszę znaleźć miejsce, żeby się naprawić jakoś. W lewo, w lewo, w lewo, w lewo. Jedziemy, jedziemy. Zgubiłem ich, zgubiłem ich. Możemy stanąć na chwilę i się naprawić. Jedziemy dalej! Tutaj w dół, albo przejedźmy tędy! Tutaj się nas kompletnie nie spodziewają! Nie! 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 Uderzyłem o coś! Nie, nie, nie. Nie udało się. Zaczynamy rundę czwartą! Skoczymy mega wysoko! Na szczęście ten samochód jest mega odporny na wszystko. Dobra, najlepsza taktyka jest taka, że jesteśmy tutaj na dole. Oni wszyscy tutaj zjeżdżają w dół, a my uciekamy pod sam koniec. Rozwalił się ktoś. My uciekamy pod sam koniec. Pod górkę! Jak oni to opracowali? Ktoś już mnie znalazł! Jakim prawem i cudem! Szybko tędy, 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 tędy. cztery minuty czterdzieści pięć sekund jeszcze! Muszę wytrzymać, oni są wszędzie! Oni są wszędzie! Co się dzieje? W prawo! Tutaj w prawo bokiem! Jedź, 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 jedź tutaj, pod górkę, pod górkę! Za nami jest masa ich! Dobra, okrążamy miasto teraz. Wszyscy nas gonią. A! Nie! Zahaczył mnie! Nie patrzyłem do przodu. Czas na rundę piątą. Rundę piątą, gdzie trzeba potraktować te zombiaki już mega poważnie. Tak mega poważnie, bo jest to ultra trudne, żeby jakkolwiek od nich uciec. Jedziemy tędy, jedziemy tędy. Poczekamy, aż oni tutaj zjadą wszyscy. Jedzie, jedzie, jedzie van tutaj. Uciekamy, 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 uciekamy. Podjedźmy pod górkę tutaj. Dobra, trzy i pół minuty, trzy i pół minuty, Skrimi. Trzy i pół minuty! <laughs> Co to jest? Skąd on wiedział, że ja tu będę? Nie, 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 nie. Dobra, dobra, dobra. trzy minuty dziesięć sekund, trzy minuty dziesięć sekund. Pojedźmy w prawo teraz. I prosto, prosto przez calusieńkie miasto. Nie podjeżdżamy pod żadną górkę. Jedziemy prosto na sam koniec miasta. Dwie minuty pięćdziesiąt sekund, czemu tak wolno ten czas leci? Oni teraz pomyślą, że pojedziemy w lewo, a my jedziemy w prawo. Raczej pomyślą, że jedziemy w lewo. I teraz znowu w prawo. Znowu! Nie, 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 nie. Dobra, walnął! <laughs> Walnął w lampę, dobrze, dobrze, dobrze! Nie, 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 nie dobrze, nie dobrze! Nie dobrze! Nie, <laughs> Zostaliśmy zarażeni. Także widzowie, runda szósta, tym razem musimy uciekać przez trzy minuty. Stwierdziłem, że jest to niemożliwe praktycznie, żeby uciec przez pięć sześć minut w mieście, więc spróbujmy chociaż przez te trzy minuty. Pojedźmy dookoła miasta. Nie wiem, czemu ten czas mi tak wolno leci, naprawdę, ja przejeżdżam całe miasto, a mija minuta. Nie, jest! O! O! Było blisko! Było mega blisko! Było mega blisko! Dwie minuty, nawet musiałem się skupić, żeby przejechać to wszystko. Nawet nie mogłem nic mówić. Minuta czterdzieści. Mam nadzieję, że tu nie będzie zombiaka. Proszę, proszę, żeby nie było tu zombiaka. Jest! Jest! Jedziemy stąd! Jedziemy stąd! Półtorej minuty! Półtorej minuty! Mamy szansę to przejechać! Co się dzieje? W prawo, w prawo, w prawo, w prawo, w prawo. Pod górkę teraz trzeba. Nie wiem, gdzie jest zombie, nie wiem, gdzie jest zombie, tu jest zombie, tu jest zombie, szybko, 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 pod górkę, pod górkę. Mam wrażenie, że wszyscy się rozstawiają w różne miejsca i czekają, aż ja podjadę w to miejsce i wykorzystują tą sytuację, że ich się tam nie spodziewam praktycznie. Nie, ktoś tam był, ktoś tam był, zawróć, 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 jedź, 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 pod górkę, pod górkę teraz. Jedź pod górkę! Mam nadzieję, że tam nikogo znowu nie będzie. Za nami ktoś jest! Szybko, szybko! czterdzieści sekund, czterdzieści sekund zostało, czterdzieści sekund, omijamy taksówkę, jedziemy w dół, jedziemy w dół, trzydzieści sekund. Powoli, powoli, skrimi, powoli, skrimi, powoli, nie za szybko, nie za szybko! Tam ktoś był! Jedź, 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 jedź! Szybko, tu w lewo, tu w lewo, tu w lewo, tu w lewo, tu w lewo. Dobrze, dobrze, dobrze! dziewiętnaście sekund, osiemnaście sekund, piętnaście sekund! Omijamy go! Omijamy go! dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Nie zostaliśmy złapani. Udało się, widzowie, to przetrwać. A, jedzie prosto w nas. Omińmy go. <laughs> Ale teraz, widzowie, po tym wszystkim, jako że nie zostaliśmy po setnym razie złapani, to teraz całkowicie losowa osoba zostaje zombiakiem. Wszyscy uciekają, oczywiście tylko po mieście. Zaczynamy ucieczkę! Wszyscy ruszają! Dobra, powoli, powoli, na spokojnie, na spokojnie! Tutaj zahamuję, tu zahamuję. O! No! Nie! Nie! <laughs> Co się dzieje? Co oni zrobili? Dobra, musimy uciec, musimy uciec i naprawić gdzieś swój samochód po dwudziestu sekundach. Wjedźmy na parking, wjedźmy na parking. Szybko, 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 tutaj, tutaj, schowajmy się. Schowajmy się tutaj. Czekamy dwadzieścia sekund, możemy się naprawić. Zobaczmy, gdzie jest <laughs> reszta. Tam właśnie zombiak przejechał. O, o, o! Mamy zombiaków! Dobra, jedź, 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 uciekamy, uciekamy od nich. Zahaczył o krawężnik, więc mamy szansę na ucieczkę. Nie, ktoś tu jest, ktoś tu...
Czemu wszyscy z tej strony? Czemu nagle wszyscy tu są? Mamy trzech żywych, którzy są na, na parkingu podziemnym. Dwóch jest gdzieś w tamtym miejscu. Jedziemy na jednego z nich, prosto na niego. On się tego jeszcze nie spodziewa. Czy, czy on jechał tyłem? Czy mi się wydawało? O, powoli! Nie! <laughs> Co on zrobił? Zostało dwadzieścia sekund! Jedna osoba pojechała finalnie na most! Zombiaki tam jadą! Trzy sekundy zostały, żeby go złapać! Został chyba... O, nie został pod koniec złapany. Ale to były trzy minuty i było trzech żywych tylko, albo dwóch żywych. Czas zmienić to na sześć minut. Sześć minut, gdzie oryginalnie miałem mega problem, żeby uciec w tym czasie. Zobaczmy, czy zombiakom uda się wszystkich złapać teraz. Na razie jest tylko jeden zarażony, dwóch zarażonych, trzech zarażonych, trzy i pół minuty zostało, sześciu zarażonych, ale została minuta dwadzieścia, więc tak naprawdę... O, serio, zderzak. Siedmiu zarażonych, a dwóch z nich mnie goni, albo więcej niż dwóch. Tutaj w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, szybko, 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 Skrimi. Przejeżdżamy prosto, gubimy te zombiaki. Pięć sekund, pięć sekund zostało. Zobaczcie, jesteśmy. Jesteśmy już bezpieczni, wygraliśmy. Finalnie czas na dziesięciominutową rozgrywkę, dziesięciominutową rozgrywkę w mieście. Jedziemy, uciekamy. Mam nadzieję, że tylko ja nie będę zombiakiem. Mega nie chciałbym być zombiakiem. O, za mną gdzieś jest zombie! W lewo! O, <laughs> tam są zombiaki już! Dobra, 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 pod górkę, pod górkę. To jest teraz najważniejsze, żeby podjechać pod górkę. Tam było dwóch zombiaków, czyli tak naprawdę wszystkie zombiaki z mapy. Oni gdzieś tu są, oni gdzieś tu są! Za mną są, za mną są, gonią mnie cały czas! W lewo, w lewo, Skrimi! Jedź, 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 tutaj nikogo nie ma. Za nami nikogo chyba też nie ma. Pojedźmy tu prosto, prosto pojedźmy. Dziewięć minut jeszcze zostało. To będzie ciężkie, serio. Jesteśmy tu na razie bezpieczni. Tylko właśnie jeden z zombiaków się tu zbliża, także uciekamy. Zjeżdżamy tutaj w dół, jest już trzech zainfekowanych, więc musimy też uważać, żeby tutaj nikogo nie było. Za nami jest zombie, za nami jest zombie, dobra, nie stresuje mnie to ani trochę. Uciekniemy mu raczej bez problemu. O, gdzieś tutaj był jeszcze. Prędkość maksymalna. Tutaj wyhamujmy. Pojedźmy pod górkę. Mamy kogoś, jedźmy za nim. A, trzeba zobaczyć, gdzie są zombiaki. Tam jest! Jedzie tutaj! Jedzie tutaj! On <laughs> nie wyrobił się! Nie wyrobił się, biedny! Został zarażony! Uciekamy w dół! Skręcamy w lewo, bo tamten zombiak zaraz zawróci i przejedzie tu z pełną prędkością. Szybko, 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 szybko! <laughs> Skacz! I tutaj w prawo, tu w prawo, tu w prawo trzeba dohamować. Idealnie! Jedziemy stąd, jedziemy stąd. Mamy czterech zombiaków i kogoś też tutaj chyba jest za nami! Nie, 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 nie. O, Delikatnie, delikatnie spadliśmy. Tu w lewo, w lewo, w lewo, dobrze, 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 dobrze. Uciekaj, Skrimi, uciekaj, Skrimi. Jest tutaj, jest tutaj, jest tutaj. Szybko w prawo, w prawo, w prawo. Znowu w prawo, znowu w prawo. Nie, nie, Pigeon, Pigeon, dobra, myślał, że skręcę w lewo. Udało nam się uciec, udało nam się uciec. Znowu w prawo, znowu w prawo. Przejedźmy tutaj prosto. Nadal jest tylko czterech zarażonych. Gdzie są wszyscy? Gdzie są wszyscy ludzie? Nie widziałem nikogo już. O, tu jest. Jedziemy za nim. Oj, delikatnie zahaczyłem o krawężnik. Jedziemy za nim. A, rozwalił się. <laughs> Rozwalił się. Mamy już pięciu zarażonych i mamy też pięć minut, to będzie coraz cięższe, więc przydałoby się naprawić auto gdzieś. Załóżmy, że stanę tutaj na wyjeździe, żeby uciec szybko i czekamy dwadzieścia sekund. A, zbliża się zombiak. Dobra, uciekamy, uciekamy, rozwalił się, rozwalił się. Na sam dół nie będę zjeżdżać, bo jest to troszkę niebezpieczne. trzy minuty trzydzieści sekund. Żadnego zombiaka nie widzę, tylko nie mogę też tak skakać, bo zaraz auto nam się zniszczy. Nie, ktoś tu jest. Ktoś tu jest! Mega blisko! Mega blisko! W lewo, w lewo, w lewo, Skrimi, w lewo, Skrimi, szybko, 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 uciekamy. Do góry, do góry, do góry. <laughs> Co to było? Słyszę gdzieś zombiaka, ale nie widzę. Tu jest! Tu jest! Nie widziałem go! Dwie i pół minuty zostało, mamy szansę jeszcze! Nie wiem, jakim cudem reszta nie została zarażona, a ich praktycznie nie widziałem. Jedź, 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 samochodziku. Uciekaj, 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 mamy rozwalone koło, jest mega ciężko uciec! Nie udało się, dachujemy! I niestety przegraliśmy. Zobaczmy, co u reszty. Gdzie oni są? Jeden jest tutaj, a drugi pojechał poza miasto. Pojedźmy do niego, mamy półtorej minuty, żeby go złapać. Jest to całkiem prawdopodobne. Jedziemy za nim, jedziemy za nim. Jedź, jedź, minuta, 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 Skrimi, minuta, Skrimi. Szybko, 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 szybko. Damy radę, damy radę go złapać. Mamy mega duże szanse. Tutaj będzie cały czas prosta. Jeżeli spróbuję wyhamować, to prawdopodobnie po prostu w niego wjadę. I proszę bardzo, mamy go. Rozwalony. Wygraliśmy. Zobaczcie, została jakaś minuta, ktoś złapał tamtego. My złapaliśmy tego. Wy, wy, wygraliśmy. <laughs> Także to w sumie wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja wam dziękuję za oglądanie. I pa pa.